A co tu się wyrabia?
Siema mordy i wariaty.
Kto zniszczył mój domek?
No siema, jest tu jakiś ziomek przy kasie?
Co, wieśniaki z Pragi? Jakiś problem?
Zaraz ci te ślipia wydlapia klami. No siema, jest tu
No, szykować koperty, będę leczył. Tak biją ziomeczki. A niech to szlag.
Zaraz ci te ślipia wydlapia klami.
Dobra, teraz tak. Nie wiadomo, jak długo będę miał moc, to na szybkości trzeba korzystać.
Fuck, shit, motherfucker. Zaraz ci te ślipia wydlapia.
A niech to szlag. Witam państwa, tu Witold Śruta, co ma po kolana spodnie.
Kurwa, ale jestem wyurany!
A prędzej ten grubas Walaszek zrobi nowy odcinek bomby niż oni ze mnie frajera. Aport!
Fuck, shit, motherfucker.
Co, wieśniaki z Pragi? Jakiś problem?
I jeb jak Solaris do ryja!
Co, wieśniaki z Pragi? Jakiś problem?
A co tu się wyrabia?
Tak biją ziomeczki z Ursynowa. Aport! A prędzej ten grubas Walaszek zrobi nowy odcinek bomby niż oni ze mnie frajera.
Nie dasz rady, śmierdzący dupą siusiaczku.
Kurwa, ale jestem wyurany!
Mówił dla państwa Witold Śruta.
No dobra, który chce przyjąć strzała na ryja? A co tu się wyrabia?
Kurwa, chyba złym i złamał zęba. Tak biją ziomeczki.
O nie, nowiuśki telefon, spotkamy się na Ospawie!
Który pierwszy na ochotnika do wpierdolu? I jeb jak Solaris do ryja!
Halo, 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 proszę pokazać przepustkę ze zdjęciem.
Dobra, teraz tak, nie wiadomo. Aport! Tu kończą się uprawnienia ciecia. Dzwońcie po policję!
Halo, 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 proszę pokazać przepustkę ze zdjęciem.
Tak biją ziomek. Tu kończą się uprawnienia ciecia. Dzwońcie po policję!
Chłopaki, nie wszystko trzeba rozwiązywać siłą.
Dobra, teraz tak, nie wiadomo, jak
O nie, nowiuśki telefon, spotkamy się na Ospawie.
I co, lamusy, było zadzierać z ziomeczkami?